Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w kolejnej warstwie mechanik. Dzisiaj będziemy zajmować się ekonomią rozgrywki, czyli tym, w jaki sposób zgarnąć dużo golda, w jaki sposób zostać takim bogaczem jak ja, Matranus, na serwerze. Ogólnie rzecz biorąc, trzeba znaleźć e, mały exploit i go wykorzystać, żeby mieć trzy miliony golda. Natomiast e, ten exploit został już naprawiony i w grze oczywiście nie będzie takich rzeczy, że będziemy biegać z trzema milionami golda. Natomiast zrozumienie w ogóle tego, że w tej grze będziecie musieli zarabiać oraz dbać o swoje potrzeby, jest bardzo, bardzo ważne. Jest kilka metod moim zdaniem na zarabianie i teraz poruszymy sobie wszystkie jak gdyby. Pierwszą z nich, jak gdyby najbardziej standardową, będzie oczywiście P V E, czyli zabijanie potworów. Na mapie świata mamy oczywiście potworki. Potworki yy, są w losowych strefach. Na dodatek należy też wspomnieć o tym, że yy, zabijanie potworów ogólnie rzecz biorąc daje wam też expa, także to też jest jak gdyby coś ciekawego. Natomiast mamy tutaj yy, takie miejscówki, w których pojawiają się na przykład szczury.
Bulldozer.
Za zabijanie tych szczurów oraz potworów ogólnie rzecz biorąc dostaje się nagrodę. Tylko że nie mogę znaleźć coś szczura, nie wiem czemu. No kurczę. Jakiegoś potwora chcę wam pokazać, że po zabiciu się dostaje golda. No ja cię kręcę, no wszystko ubite. Tworek.
Getting me steps up.
Zamiast omawiać ten, będę tutaj tworkować. O, dobra, mamy. Dobra, i teraz tak o. To jest szczur i to jest skrzynka, to od razu jak gdyby dwie rzeczy w jednej. Po zabiciu szczura, który jest, uwaga, na waszym poziomie, dostajecie nagrodę. Ja teraz nie dostałem nagrody, więc uwaga, nie ma co na przykład postacią na trzynastym poziomie ekspić szczurów. To jest też dosyć ciekawe. W ogóle to się nie spodziewałem, trochę tego zapomniałem o tym.
Now this is
Natomiast również macie skrzynki. Ze skrzynek wypadają nagrody i ogólnie rzecz biorąc można tutaj je po prostu sprzedawać, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc te przedmioty, które wypadają, można sprzedać, przy czym za zero przecinek jeden jest to bardzo, bardzo mała ilość.
Come on.
Natomiast ważnym elementem rozgrywki będzie to, że kiedy jesteście na swoim poziomie, to należy walczyć z potworami na swoim poziomie. I ważnym też elementem jest to, że kasy tak naprawdę w ten sposób to wy nie zarobicie. To wam od razu jak gdyby gwarantuję. Próbowałem jak gdyby grać na P V E, próbowałem się jak gdyby męczyć na P V E. To nie jest metoda na zarabianie pieniędzy na chwilę obecną w Corepunku. Być może zostanie to zmienione, ale na chwilę obecną loot jest dostosowywany oraz skalowany wraz z poziomem naszej postaci, co oznacza, że niektórych potworów nie opłaca się po prostu zabijać na danym poziomie, tak jak widzieliście teraz ze szczurami. Także ogólnie rzecz biorąc, to jest jedna z pułapek, którą chciałem wam pokazać, że się po prostu nie da. Drugą rzeczą, tak jak wspomniałem, jest to, że możemy sprzedawać różne przedmioty, czyli tak ogólnie rzecz biorąc to, co wypadło ze skrzynki, mogę na przykład sprzedać. Jak widzicie, dostałem zero przecinek zero jeden golda. Dosyć mało.
Natomiast są przedmioty, które sprzedają się znacznie, znacznie lepiej. I nie chodzi tutaj o gotowe jedzenie, bo gotowe jedzenie też się słabo sprzedaje. Chodzi tutaj o elementy, które są zrobione w tych czterech kategoriach, czyli alchemia, konstrukcja, weaponsmithing oraz mysticism. Czyli ogólnie rzecz biorąc, wszystko to, co możecie skrafcić, to jest mega, mega, mega dobre, jak gdyby źródło kasy, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc, kiedy skrafcicie cokolwiek, powiedzmy sobie, że na przykład, nie wiem, jesteście alchemikiem. Zrobimy sobie zresztą taki eksperyment. Czyli tak o, mamy w alchemiku, yy, mamy na przykład możliwość zrobienia sobie adrenalin shot. I teraz tak o, jeden adrenalin bladder, który wypada nam z dzików, oraz jeden naturalny olej, który robimy z trzech hazelnutów. Kraftujemy sobie. Zarówno jeden, jak i drugi przedmiot kosztują zero przecinek zero jeden, tak? Czyli selling price dwóch to by było nawet niecałe zero przecinek zero dwa golda, tak? Czyli ogólnie rzecz biorąc słabo. Zrobienie jednego craftu tych dwóch przedmiotów i mamy selling price trzy. Czyli ogólnie rzecz biorąc, podchodzimy teraz do gościa i sprzedajemy ten sam przedmiot nie za zero przecinek zero jeden, ale za trzy golda. Craft jest elementarnym oraz najważniejszym elementem ekonomii, jeżeli chodzi na chwilę obecną o Corepunka. Bez niego nie dacie rady sobie poradzić. Musicie crafcić dużo przedmiotów, im więcej przedmiotów, tym lepiej, im wyższej jakości, tym lepiej, im lepsze artefakty, tym lepiej i tak naprawdę każda jedna rzecz z tej gałązki, z tych wszystkich rzeczy, które tutaj macie pokazaną, będzie efektowna. Czy wy będziecie sprzedawać przedmioty zużywalne, czy będziecie się z innymi graczami nimi wymieniać, nie ma, nie ma znaczenia. Czy będziecie sprzedawać armor plate'y, nie ma znaczenia. Czy będziecie sprzedawać assault launchery, nie ma znaczenia. Czy będziecie sprzedawać skary, nie ma znaczenia. Każda jedna rzecz jest jak gdyby w dobrej cenie. Zobaczcie sobie, assault launcher, który robimy z jednego Iron Ingota, jednego Ambera, dwóch Jewelry Woodów oraz jednego Leathera, sprzedaje się za dwadzieścia golda. Mega, mega dużo. Tak samo można zobaczyć, jeżeli chodzi o mistycyzm. Scar, który jest bardzo prostą runą. W ogóle nie wiem, dlaczego tutaj jest zero przecinek zero jeden, bo na pewno wiem, że runy też się sprzedają bardzo dobrze. To jest jak gdyby to jest błąd tutaj akurat w tym. Natomiast wiem, że runy też się genialnie wręcz sprzedają, mają bardzo wysokie ceny. Po dwadzieścia cztery się dostaje w ogóle za jedną runę. No i ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi właśnie o, o artefakty, jeżeli wypadną wam na przykład niebieskie albo yy, fioletowe, no to zobaczcie, po trzydzieści za artefakt, po dziewiętnaście. Mega dobra cena, także jeżeli chcecie być jak gdyby gigaczadami yy, i po prostu mieć dużą ilość kasy, to polecam masowy craft, czegokolwiek, ale masowy craft. I szczerze powiedziawszy, z tych wszystkich rzeczy, jakie są w grze dostępne na chwilę obecną, myślę, że alchemia będzie rządzić.
Myślę, że alchemia będzie ultimate narzędziem do zarabiania kasy, bo przeanalizowałem sobie wszystko po prostu i alchemią tak prosto jest zarobić kasę. Ilość, tak jak zobaczyliście, z dwóch rzeczy bardzo tanich nagle dostajemy zero, nagle dostajemy przelicznik z zero przecinek zero jeden, czy tam zero przecinek zero dwa golda, nagle dostajemy przelicznik na um, znacznie większą ilość. Natomiast jeżeli wypadnie tych adrenalin shotów na przykład dziesięć, słuchajcie, zero przecinek zero dwa golda zamieniliśmy właśnie, dziesięć to będzie piętnaście golda. Dosłownie, od tak. Mega, mega fajna sprawa, tak? Także mówię, jeżeli chcecie być jak gdyby dobrzy, jeżeli chodzi o ekonomię, to żadne P V E i tak dalej, no niestety tutaj jednak crafting będzie rządził. Totalnie crafting. I ogólnie rzecz biorąc, należy też wspomnieć o tym, że to jest bardzo dobre narzędzie właśnie jeżeli chodzi o wypełnianie waszych kieszeni. Że jak gdyby nie gotowanie, bo gotowanie to tylko i wyłącznie utrzyma was przy życiu oraz wzmocni, ale jakikolwiek z tych craftów, tak? Czyli jakakolwiek z tych czterech rzeczy będzie mega, mega, mega ważna. Mega, mega, mega konieczna, tak? I tak naprawdę nieważne, co sobie wybierzecie, ważne, żebyście się w tym totalnie poświęcili. Bo jeżeli będziecie skakać z jednej profesji na drugą, mega słabo. I teraz ważną sprawą jest też to, że ja na przykład na chwilę obecną mam zalokowanego efficiency. Ogólnie rzecz biorąc, teraz zobaczycie. Na stu procentach możemy jak gdyby sobie zlokować naszego, yy, naszą wydajność naszej postaci, ale żeby nam się nie przerzucało na inne crafty. I teraz tak o, moim zdaniem to jest konieczne. Żeby być dobrym crafterem, należy crafcić tylko i wyłącznie jedną rzeczą oraz wymieniać się z innymi postaciami, yy, tymi rzeczami, które wykraftujecie. Natomiast nie ma możliwości, moim zdaniem to jest totalnie, absolutnie głupie, żeby być na setnej specce, tak jak ja teraz jestem, i na przykład teraz, o dobra, to sobie wykrawcę parę mieczy, oto teraz sobie wykrawcę parę tych. Wbijanie setnej specyfikacji, setnej jak gdyby poziomu na tym jest mega, mega trudne, więc jeżeli jesteście już na tym poziomie, to zlokujcie to sobie. Jak widzicie, zabiera to wam całą manę, więc nie można sobie szastać na lewo i na prawo i tylko i wyłącznie robicie jedne rzeczy. Czyli ogólnie rzecz biorąc, żeby nie tracić kasy, ja teraz tylko i wyłącznie powinienem robić artefakty. No ale że mam dużo kasy, no bo tak jak powiedziałem, troszeczkę tam się e, pobawiłem z jedną mechaniką i okazało się, że jest zbagowana. Była zbagowana, czyli że już jak gdyby nie będzie działać. Natomiast chodzi o to, że jest tutaj opcja na to, żeby po prostu poświęcić się w jedno i moim zdaniem będzie to klucz na chwilę obecną do sukcesu w Corepunku.
Że jak gdyby poświęcenie się względem jednej profesji. Że to jak gdyby zupełnie zmienia obraz rozgrywki. Żadne tam skakanie. O dobra, to teraz trochę alchemii, to teraz trochę broni, to teraz trochę mistycyzmu. Nie. Jedna rzecz. Jedna, tylko i wyłącznie jedna rzecz. Natomiast resztę rzeczy będziecie musieli wymieniać się pomiędzy postaciami. Czyli na przykład chcecie mieć, e, nie wiem, dobre artefakty, no to wtedy robicie sobie artefakty, ale ja na przykład teraz potrzebuję dobrej broni, no i co teraz mam zrobić? No to muszę znaleźć craftera, który jest na takim samym poziomie, który też ma na setce i po prostu jak mu dam materiały albo kupię od niego po prostu tą broń, to wiem, że to będzie giga dobra broń. Że nie ma opcji na to, żeby grać tutaj samemu, że ta współpraca będzie wymagana. Jestem ciekaw w ogóle właśnie systemu gildyjnego, ale na chwilę obecną to jest mega, mega ważna sprawa, jeżeli chodzi o zabawę. Jeszcze jedna ważna sprawa. Te przedmioty, które ja teraz skrawcę, zwłaszcza jeżeli chodzi o Weaponsmithing, Mysticism oraz Construction, czyli te trzy jak gdyby profesje, bo alchemia to można się jak gdyby wymieniać, tutaj nie ma jak gdyby problemu. Natomiast te trzy profesje są zdecydowanie najważniejsze pod tym względem, kiedy osiągniecie setną speckę, bo na chwilę obecną mają Crafted Items Bind When Equip. Czyli ogólnie rzecz biorąc, wasze przedmioty, które będziecie tworzyć, mogą być dopiero przypisywane do gracza, czyli na przykład niskopoziomowymi przedmiotami ja w ogóle nie mogę się z nikim tradować. Natomiast kiedy mamy wysokopoziomowe przedmioty, to mogę dopiero wtedy nimi handlować. I wierzcie mi, ludzie są w stanie nerkę oddać za tego rodzaju artefakt, gdyby nie był przypisany do mnie. Naprawdę. Jest mega, mega, mega dużo jak gdyby graczy, którzy na dobre artefakty patrzą jako na totalny endgame. Ja się im nie dziwię, bo one faktycznie budują waszą jak gdyby specyfikację i wykrawcenie sobie na przykład, nie wiem, eleganckiej broni takiego rodzaju. Słuchajcie, jeżeli ja bym to mógł przetradować, to ludzie by mi oddawali całe staki surowców na chwilę obecną. Bo wiem, że tak to działa. Bo ja wiem, że ja z chęcią, na przykład za dobrą tarczę, to wykrafciłbym komuś fioletowy przedmiot. Po prostu, jaki fioletowy przedmiot chcesz? Bo ci robię fioletową tarczę. Dosłownie. I to by było tego rodzaju wymiana. Że jak gdyby nie ma zielonego, nie ma absolutnie żadnego problemu, jeżeli jesteście mistrzem w czymś, to rozmawiacie z innymi mistrzami na temat swojej wymiany albo z bardzo dobrymi handlowcami, bo nie ma opcji na to, żebyście byli gdzieś tam w tyle całej stawki. Także mówię, jeżeli chodzi o ekonomię, totalne poświęcenie, craft. Jeżeli chcecie być po prostu bogaci. Dosłownie. Czyli ogólnie rzecz biorąc, dużo zbierać, dużo crafcić, masowo i już. I macie to załatwione, tak? Także to tyle, jeżeli chodzi o ekonomię. Nie wiem, być może się to też zmieni. Pamiętajcie, że to jest alfa numer trzy. Być może coś związanego z rozgrywką zostanie zmienione, ale na chwilę obecną masowy craft dużej ilości przedmiotów oraz ich sprzedawanie, dużo kasy. Po prostu. Oraz bardzo dużo jak gdyby siła przebicia, jeżeli chodzi o handel oraz transakcje z innymi graczami. Także to jest moim zdaniem na chwilę obecną najważniejszy element, na którym należy się skupić oraz w którym należy się poświęcić, jeżeli chodzi o rozgrywkę.
To tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie jeszcze jakieś opcje albo pytania na zarabianie, no to dawajcie śmiało, ja z chęcią odpowiem na temat tego, jaką wiedzę na chwilę obecną yy, posiadam. Bądź też zaglądnijcie do świeższych materiałów, bo myślę, że no tutaj się dużo zmieni, jeżeli o to chodzi. No, to tyle. Cześć.